Witam wszystkich. Słuchajcie, mam bardzo ważny temat, który poniekąd jest trudnym tematem. A mianowicie wiele razy spotkałam się nawet w minionych tygodniach z sytuacją, w której dane w polisie nie odzwierciedlały stanu faktycznego. Czyli na polisie był tylko pierwszy właściciel, a w rzeczywistości jest współwłasność. W polisie była pojemność jeden dziewięć, w dowodzie rejestracyjnym jeden, tam powiedzmy dwa zero, tak? To już nie chodzi o, o, o te same dane, jak, jako, jako sam fakt, że, że są one inne niż, niż w dowodzie rejestracyjnym. I słuchajcie, problem polega na tym, że póki się nic nie dzieje, to nie ma problemu. Problem dzieje się wtedy, kiedy faktycznie dochodzi do jakiejś sytuacji. Ja nie popieram takich praktyk, żeby dowód rejestracyjny nie odzwierciedlał polisy. Uważam, że jest to naprawdę rzecz bardzo, bardzo istotna, żeby po prostu te dane się zgadzały, bo muszą się zgadzać, bo tak jest zgodnie z prawem. I teraz w sytuacji, kiedy wiadomo, ktoś do mnie trafia i jakoś to jest inaczej, no to ja staram się to tak delikatnie w miarę odkręcić, żeby po prostu odzwierciedlić stan faktyczny i żeby było wszystko w porządku, żeby też nie robić komuś problemów, tak? Ale zdarzają się sytuacje, tak jak właśnie jedna z klientek y, przeżyła ją na własnej skórze ostatnio, w którym y, nie da zrobić się tego delikatnie. A mianowicie, słuchajcie, w dowodzie rejestracyjnym była współwłasność, ona plus tato. Traf chciał, że y, tato zmarł, samochód został zezłomowany i to ona musiała dopiąć wszystkich formalności dotyczących zezłomowania tego samochodu. Tylko że w trakcie y, analizy wyszło przez zupełny przypadek, że ona jest pominięta w polisie. I teraz jest problem, bo towarzystwo nie chce odpuścić, z jakich przyczyn y, jej nie ma w polisie. Nie wiem, jak się skończy sprawa, bo to wszystko jest, że tak powiem, świeże i jaką decyzję tam ostatecznie towarzystwo podejmie. Ale ogólnie rzecz biorąc, przez to, że została pominięta, może mieć problem. I to nie z wyrejestrowaniem, bo okazała się dowodem rejestracyjnym, w którym jest e, wpisana, ale tam jest też data wydania dowodu rejestracyjnego, z którego wynika, że właścicielem tego samochodu stała się kilka lat temu, a polisa jest wznowieniem też Kilka lat pod rząd. Więc jakie konsekwencje wyciągnie towarzystwo i jakie, że tak powiem, finalnie przybierze to, jaki finalnie przybierze to obrót, nie wiem. Więc dlatego ja Was naprawdę gorąco proszę, nie róbcie takich rzeczy. Ja wiem, niekiedy padają propozycje ze strony, nie powiem kogo, ale nie róbcie takich rzeczy. Bo to naprawdę ciężko się później odkręca i ciężko wytłumaczyć, dlaczego ktoś zaproponował komuś takie coś i dlaczego później wyszły jakieś nieprzyjemności. Nie róbcie takich rzeczy. To jest moja dobra rada, bo to ta oszczędność pięćdziesiąt sto złotych może na przykład na, naprawdę odbić się czkawką. Jeżeli nie chcecie, żeby w polisie był współwłaściciel, to go po prostu w Wydziale Komunikacji trzeba wykreślić. Tak, wykreślić najzwyczajniej. Tak, polisa musi odzwierciedlać dowód rejestracyjny. Więc jeżeli u Was jest jakaś nieścisłość, jest jakaś różnica, to ją po prostu przy najbliższej e, polisie wznowieniowej wyprostujcie. To taka moja dobra rada. Ja mówię, ja się mogę e, spotkać z tym, że wielu z Was się po prostu z tym nie zgodzi. Jakoś to przechodziło przez tyle lat, nic się nie działo. Co się tam pani zna? Ale ja widzę po prostu, ile się później trzeba nakombinować, nacudować, żeby komuś pomóc. Nie róbcie takiej rzeczy. Ok? Dzięki śliczne. Pozdrawiam serdecznie.